Gimper na zgrzycie mówił, że Dubiel po 7 latach dopiero pochwali się wynikami rozpraw, jeśli je wygra, a ty ostatnio mówiłeś, że to będą raczej szybkie rozprawy, to jak to w końcu?
Słuchaj Gimpera, to będziesz chodził w klapkach w zimę, nie? Twoja dziewczyna będzie miała Tindera. No jakby wiesz, no możesz słuchać mnie, <laughs> czyli eksperta od wszystkiego, albo Gimpera, nie? Przede wszystkim Gimper musiałby, ja nie wiem, czemu tego nie wziął pod uwagę, bo owszem, jego sprawa trwała tam latami, ale przede wszystkim dlatego, że było bardzo dużo materiału dowodowego i dużo świadków, których też za bardzo sąd nie mógł zlokalizować. Ja tam chyba wezwanie po 6 latach dostałem, <laughs> żebym przyszedł na 15 minut powiedzieć, że nic nie pamiętam, bo to było dawno. No i głównie ich rozprawy polegały na tym, że przychodzili co jakiś czas do sądu i oglądali filmy Gimpera godzinne. No, co by nie mówić, materiał dowodowy w sprawie Marcina Dubiela, czy i Wardęgi, czy Konopskiego, to jest jeden film, tak? Ja nawet nie wiem, czy tam specjalnie można jakichś świadków powołać. Więc zobaczą, powiedzą obie strony, co tym myślą i tyle. Ponadto trochę inaczej wyglądają sprawy na Mokotowie w Warszawie, a inaczej w Mławie, czy w jakiejś tej miejscowości, gdzie się to odbywa. Totalna inna skala miasta, inna skala, inny natłok spraw, które się odbywają. Więc tak, będzie to szybkie, no. Ja myślę, że do końca roku się już pierwsza ta zakończy, nie? Potem ewentualnie apelacja. No dopiero luty mamy, a zobacz, a już zostało to, no masz październik, listopad, grudzień, styczeń, luty. Marzec, kwiecień, maj. Kwiecień, 7 miesięcy. W 7 miesięcy już będę po pierwszej rozprawie, po sprawie mediacyjnej. Nie wiem, to ta rozprawa no króciutka raczej będzie, no. Wiadomo, można takie rzeczy przedłużać w nieskończoność. Tu jakieś oświadczenie, że ktoś jest chory, tu ma COVID, tu, nie wiem, odbyt mu wypadł, no można przyciągać, no ale jakby po chuj. Gimper ciągle pokaże, że to pozew, a to zakaz oskarżenia, no kurwa, no na jedno wychodzi, no. No ja pierdolę. Jak chcesz być adwokatem, to i pizgać definicjami, jakby wszyscy wiedzą, o co chodzi. Jeden chłop drugiego pozwał i siemano. A co cię to boli, czy to jest kurwa cywilna, karna, kurwa, pozew, prywatna, akt oskarżenia, czy twój stary w stringach na autostradzie?
Ta Gimper to też zasugerował, że ty pod antyfaktów zgodził się na wywiad z Marcinem, bo to twój jakiś kolega XD.
Okej, ciekawe. Jakby bardzo, mnie bardzo dziwi kurwa coś takiego. Jakby nie ujmując nikomu, ale te chłopy, które chodzą na fejmy i nie fejmy, żeby robić wywiady, to oni by zrobili kurwa wywiad nawet stary z kimkolwiek. A poza tym chcecie mi powiedzieć, że ludzie, którzy żyją z wyświetleń, stwierdzili, o nie, nie zrobimy wywiadu z Dubielem. Przecież tam każdy by zrobił wywiad z Dubielem. Bo jest logiczne, że jeśli to jest chyba pierwszy wywiad od czasu całej tej afery, to jakby szum medialny będzie całkiem spory, nie? Więc no, zobaczmy, antyfakty, ile tu ma wyświetleń? 150 tysięcy. No to na tle pewnie innych materiałów to wygląda bardzo dobrze, nie? Tu jest 7, 3 dni temu, 37, 114, 40, 22, 41, 14, 12, 21, 63, 3, 24, 9, 6.
14, 14, 15. Te 3000 to też pokazuje, kurwa, jak rzeczywiście jest znany i lubiany Jakub Kosecki, który ma się za chuj kogo. A poza tym jeśli no jakby to też mi to trochę schlebia, nie? Jeśli Gimper twierdzi, że ludzie robią wywiady z moimi kolegami tylko dlatego, że są moimi kolegami. Ja to odbieram jako komplement, że jestem jakiś kurwa ważny czy coś, nie? Kurwa, fajna sprawa.
Nie jesteś zły, jak ciągle ludzie ci zarzucają takie rzeczy jak Gimper albo wybielanie Marcina.
A skąd to idzie? Z której strony? Od jakiej kliki? Ja ogólnie jestem problemem dla tych youtuberów, mam takie wrażenie. Bo ja tak ogólnie to mam ich wszystkich w chuju, nie? Nie mają na mnie wpływu. Poza tym też dziwne jest to, bo ja na przykład nie rozumiem, jak można mówić o moim wybielaniu Dubiela, jeśli jeszcze, ja nie wiem, czy to robi, nie? Ale mówicie, że robi to Gimper. Gimper popełnił najgorszy podcast na świecie z Boxdelem. No ale może walkę dostanie. <clears throat>